M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Monster High. Korytarze mają oczy.
Byczo, totalnie wymietliśmy na rozmowie.
Jak dyrektorka zrobi nas stróżami porządku, będziemy najgorętszymi ziomami w szkole.
Myślicie, że wybierze kogoś takiego jak wy?
No jasne, będziemy mieć władzę, żeby wysłać cię na dywanik za każdy bzdet.
W tej pracy chodzi o bezpieczeństwo szkoły.
Chodźcie, ziomy, poćwiczymy nasz chód gliniarzy.
Ich nie obchodzi ta szkoła.
Następny.
Jestem gargulcem. Gargulce mają taką naturę, że są silne, honorowe.
Funkcja stróża porządku nie jest dla blasku i szpanu, chociaż ta odznaka tak ładnie się świeci.
Pani dyrektor, nie jestem osobą, która chce to robić dla swojego ego. Nie sprawię pani zawodu. Straszyceum. Jestem odpowiedzialna za bezpieczeństwo. Czy chodzi o zwykłe kroki na korytarzu, czy o smoka, który uciekł z katakumb? Jestem zawsze czujna. Wiesz, że amuletów klątwy nie można używać w szkole?
To jak ja mam napisać test z gryzologii? Mam się nauczyć? Ech, dobra, nie użyję go.
Merci.
Nie potrzebujemy przepustki.
Ty jesteś naszą stałą przepustką.
Nie mogę uwierzyć, że chcecie wykorzystać naszą znajomość. To jest wbrew szkolnym przepisom reanimować stare potwory.
Rochelle, przymknij na to oko.
Jesteśmy przyjaciółmi.
Nie, przykro mi. Mam karać moich znajomych? Ach, nie czuję się z tym dobrze. Może ta praca nie jest dla mnie. Pani dyrektor, przykro mi.
Szczere gratulacje, przeszłaś mój test. Musiałam sprawdzić, czy można na ciebie liczyć, nawet gdy twoje psiapsiłki naginają przepisy.
Sorki, zrobiłyśmy to, bo wiedziałyśmy, że zdasz.
Nie tylko masz tę robotę, ale mianuję cię szefową nowej ekipy do spraw bezpieczeństwa.
Porucznik Palony melduje się na rozkaz. Au, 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 au.
Pytanie, kto będzie bronił szkoły przed stróżami porządku?